Witamy Was z naszej kuchni, a w dzisiejszym odcinku przygotujemy sernik czekoladowo-kokosowy. Z tym przygotujemy to taka trochę ściema, bo w zasadzie przygotuje go Izabela.
Ja?
Chyba już taka pomału królowa serników na naszym kanale, bo to już drugi sernik, który będziesz dla nas przygotowywać.
No, królowa, <laughs> drugi.
No i co? To chyba tyle tytułem wstępu. Bierzemy się za przygotowywanie.
Tak jak Dawid już wspomniał, dzisiaj przygotujemy sernik czekoladowo-kokosowy. Ja po ostatniej swojej chorobie typu angina marzyłam tylko o tym, żeby zjeść coś tak słodkiego, więc naszła mi ochota, żeby właśnie zrobić sernik. Tym razem, ale na zimno. Co potrzebujemy do tego sernika? Przede wszystkim twaróg, który nie wymaga mielenia. W przepisie mam, że to powinien być twaróg mielony 3 razy. Mam nadzieję, że się ten nada, bo to był tylko jedyny twaróg w polskim sklepie. Do dalszych składników należą kokos. Ja tutaj wybrałam świeży, ten będziemy używać do dekoracji. Śmietana 36, mascarpone, olej kokosowy. A teraz tak, czekolada gorzka. Do tego potrzebuję czekoladę mleczną i białą. I jeszcze do tego herbatniki na spód. Co dalej? Żelatyna, masło, kakao i wiórki kokosowe. Co, ile i jak, co będziemy dodawać, to będę robić to krok po kroku, bo najpierw przygotujemy spód, później zrobimy taką małą masę kokosową, a na koniec zrobimy sernikową masę czekoladową i oblejemy to oczywiście czekoladą. Więc no co, zabieramy się do robienia sernika i będziemy robić wszystko krok po kroku i powiem Wam co i jak. Zaczynamy teraz od przygotowania spodu. Co do tego potrzebujemy? 150 gram herbatników, do tego 50 gram gorzkiej czekolady. Ja wybrałam to gorzką czekoladę 70% i do tego 10 gram kakao. Co jeszcze? 50 gram masła, już sobie tutaj właśnie wstawiłam do garnuszka. I tutaj wzięłam jeszcze taki kawałek masła, ponieważ wyłożyłam sobie już blaszkę, czy się spód papierem, ale ważne jest też, żebyśmy te boki tutaj natarli też masłem, bo jak będziemy wykładać ten spód herbatnikami, to będziemy musieli zrobić taką wnękę, po prostu taki no, żeby wlać tą pierwszą masę kokosową, więc żeby później nam się ten spód też dobrze odkleił. Ważne jest, żeby to wysmarować trochę masłem, tak? Więc co? Ja tutaj wysmaruję do końca masłem i zaraz bierzemy się za następne kroki. Następny krok to jest roztopienie masła, na pewno nie na bardzo mocnym ogniu, bo żeby masło nam się nie spaliło, więc masło nam się roztapia. Następny krok to, ostatnio to robiłam mikserem i nie udało się to tak dobrze rozwalić tych, znaczy się udało dobrze się rozwalić te herbatniki, ale latały one po całym domu, że tak powiem. Więc teraz po prostu powiedzmy, wsadziłam je teraz do tego plastikowego woreczka. No i co? No i je teraz rozdrabniamy młotkiem po prostu na masę, na takie malutkie okruszki po prostu, bo to będzie nasz spód. Nasze herbatniki już są rozgniecione. <laughs> Do tego dokładamy teraz, znaczy się dorzucamy te kakao i możemy właśnie sobie fajnie tutaj w tej woreczku wymieszać, bo później to wymieszamy oczywiście z masłem. Więc co? Fajnie sobie teraz to pomieszamy. Zaraz wsypiemy do miski i będziemy wyrabiać nasz szybki spód. Ok, nasze masło już jest roztopione. Teraz dodajemy właśnie do tego gorzką czekoladę. Ja już wyłączyłam tutaj ogień i ta czekolada powinna się rozpuścić właśnie w naszym maśle, które później dodamy do herbatników. Więc czekamy teraz taki mały moment, aż to się wszystko rozpuści, no i później będziemy wyrabiać nasz spód. A więc nie trwało to długo, parę sekund. Więc właśnie wylewamy to teraz szybko do naszej miski. No i co? No i łączymy to wszystko teraz razem. I zaraz będziemy wykładać nasz spód. Wszystko już połączyliśmy, więc teraz wysypujemy nasz spód na tortownicę, do tortownicy. I co? I rozprowadzamy to po całej tortownicy. I zaraz Wam pokażę, o co mi chodziło z tymi rantami. Oj, mam nadzieję, że nie wzięłam za dużej tortownicy <laughs> i że to się wszystko uda. I teraz ważne jest, żeby właśnie tak troszeczkę to tutaj bardziej tak po bokach rozprowadzić. Widzicie, że taki się tutaj taki rancik zrobił nam. Żeby to nie było na prosto, tylko żeby tak trochę tutaj nam za te ranciki wychodziło. To i tak nam później zastygnie.
Ale nie będzie nam tej pierwszej takiej masy wylewało. O, właśnie tak. Spód już jest nasz gotowy, więc stawiamy go teraz na parę minut do lodówki, żeby nam się to fajnie zastygło. Teraz będziemy przygotowywać nasz drugi krok, czyli masę kokosową. Co potrzebujemy? 120 ml śmietanki 36. Później do tego wiórki kokosowe 90 gram. Później 80 gram białej czekolady i 25 gramów oleju kokosowego. Tak? Teraz co musimy zrobić? Nagrzać odpowiednio nasz garnuszek. Dodajemy teraz olej kokosowy, aż się delikatnie trochę rozpuści. Chwileczkę. Dokładnie. Teraz dodajemy naszą śmietanę. 3. I co jest najważniejsze, to teraz gotujemy, aż po prostu będzie nam to wrzeć. I wtedy odstawimy to na mały ogień. Znaczy się nie na mały ogień, ale po prostu odstawimy to i wtedy będziemy dodawać białą czekoladę, tak? Więc widzimy się zaraz, jak to wszystko będzie, jak ten nasz pierwszy krok będzie gotowy. I tak jak widzicie, to już nam tak się pomału gotuje, więc teraz odstawiamy to i dodajemy naszą czekoladę. I mieszamy to teraz razem, aż ta nasza czekolada się rozpuści, tak? Nasza masa jest już gotowa i teraz właśnie dodajemy nasze wiórki kokosowe i staramy się to wszystko razem teraz połączyć. I jak to wszystko będziemy mieli połączone, to powinniśmy to odstawić teraz tak na 5 minut, żeby ta masa po prostu trochę ostygła, żebyśmy gorącej nie nakładali na ten nasz spód, bo to wtedy by nie było sensu z tym spodem w lodówce po prostu. Więc łączymy to razem, odstawiamy na parę minut i zaraz będziemy to wykładać na spód naszego serniczka. Dobra, teraz wykładamy naszą pierwszą masę, że tak powiem. Właśnie. I staramy się rozprowadzać po całym tutaj cieście. Tak? Taka niby masa, ala masa, tak jakby taki trochę drugi spód tego ciasta.
No i staram się po prostu to równomiernie rozprowadzić i zaraz idzie to znowu do lodówki, a my będziemy się zabierać za masę serową. Teraz zabieramy się do naszego ostatniego, no przedostatniego kroku, czyli do naszej masy serowej. Co będziemy potrzebować? Tak, ja mam tutaj 100 gram gorzkiej czekolady. Mam 80 gram mlecznej czekolady, którą zaraz rozpuścimy w kąpieli wodnej. Do tego mam 500 gram serka, twarogu znaczy się, 50 gram kakao, 250 mascarpone, 50 gram cukru pudru, no i tutaj mamy 200 gram śmietany, czyli 200 ml. I tutaj rozpuściłam sobie już dwie łyżki żelatyny w zimnej wodzie. Dokładnie, ja kupiłam sobie tą szybką, którą mogę też rozpuszczać w zimnej wodzie, nie potrzebuję jej podgrzewać tak jakby. Więc co? Zabieramy się do roztapiania naszej czekolady i będziemy zaraz mieszać. Tak, gorzka. Ok, więc nam czekolada będzie nam się teraz pomału roztapiała, a my będziemy teraz robić nasz sernik. Czekolada nam się już rozpuszcza, a my będziemy dodawać pomału nasze składniki. A więc najpierw dajemy nasz ser. Wszystko. Teraz ser mascarpone. Dajemy też. Teraz kakao, cukier puder i wstawiamy do naszej maszyny, która nam to zaraz fajnie wymiesza. Chwileczkę. Ok. I co? Więc mieszamy, aż powstanie nam jednolita masa, później nam czekolada ostygnie delikatnie, będziemy ją wlewać też do środka i na koniec bijemy śmietanę, dodajemy żelatynę i będziemy mieli sernik gotowy, prawie gotowy. Nasza masa już jest prawie gotowa. Teraz dochodzimy do naszego kroku, gdzie będziemy wlewać czekoladę pomału, razem mieszając. Dodajemy teraz naszą żelatynę.
Nasza żelatyna już się połączyła z naszą masą serową. No i ostatni krok, czyli dodajemy naszą gęstą śmietanę. Krok po kroku, żeby nam się tutaj nic nie zepsuło. Już Dawid próbował tutaj tego ciasta i mówi właśnie, że jest bardzo gorzkie, ale wydaje mi się, że jak dodajemy trochę tutaj śmietany, to ten smak na pewno trochę się zmieni. No i co, przede wszystkim mamy też bardzo słodki spód, więc to się super skomponuje razem. Nasza masa serowo-czekoladowa jest już gotowa. Ja już wyjęłam nasze ciasto i teraz będziemy to tutaj przykładać. I musimy to rozprowadzić oczywiście po całym cieście, więc ja postaram się to teraz równomiernie rozprowadzić i powiem Wam, co jest następnym krokiem. Teraz nasze ciasto spędzi około 8 godzin w lodówce, no bo to teraz wszystko musi stężnieć, tak? I potem zabierzemy się za ostatni krok, czyli przygotowanie polewy czekoladowej. To będzie bardzo szybki krok, no ale wiadomo, że teraz tej polewy nie będziemy tutaj na tej masie rozprowadzać. Może by się jej udało, ale chodzi o to, że musimy te ciasto tak jakby wyjąć z tej formy, żeby ta masa czekoladowa oczywiście była też, żebyśmy mogli to rozprowadzić po rantach, tak? Więc co? Ciasto idzie do zimowego odpoczynku, że tak powiem. No i my widzimy się dla Was zaraz, a dla nas niestety za parę godzin.
Witam się z Wami dnia następnego. Nasz sernik stał w lodówce całą noc, ponieważ zrobiliśmy go wczoraj bardzo późno, więc te 8 godzin jak minęło, no to już było dla nas późno, żeby dekorować i robić ten ostatni krok, który jeszcze mieliśmy zrobić, ale chodźcie zobaczyć, wyszedł idealnie. Wszystko się fajnie ścięło. No i co? I teraz będziemy po prostu te ciasto polewać naszą polewą <laughs> i dekorować. Jeszcze raz, co potrzebujemy do naszej polewy, czyli mamy tak 80 gram mamy gorzkiej czekolady, mamy 60 gram mlecznej czekolady, 60 ml śmietany 30, 10 gram oleju kokosowego i mamy tutaj wiórki kokosowe. Te wiórki kokosowe będą nam, znaczy wiórki, te Ten kokos będzie nam potrzebny do dekoracji. Ja Wam pokażę, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Już tutaj coś próbowałam, a więc to zrobimy na takie wiórki, ale po prostu na tarce, na tych dużych oczkach. No i tutaj to wokół będziemy dekorować, tak? Więc to mniej więcej będziemy tak trzeć. Więc co? No roztapiamy nasz olej. Nasz garnek już z wodą do kąpieli wodnej jest gotowy. Więc tak, olej kokosowy i wrzucamy czekoladę. I jak trochę nam to się tak rozpuści tutaj, to możemy zaraz dodać też tej śmietany. Czekolada nam już się rozpuściła, więc dodajemy teraz naszej śmietany. No i co? I staramy się to teraz razem ładnie wymieszać. Nasza polewa jest już gotowa. Ona powinna troszeczkę ostygnąć, nie jakąś minutę czy coś, tylko to parę sekund, żeby zdjąć ją z tej kąpieli. No i co? I wylewamy na nasze ciasto. I będziemy to fajnie tutaj po tym cieście rozprowadzać. Tylko dajcie mi chwilkę, żebym cały tą polewę tutaj wyjęła. Ok, chyba jest dobrze. No i co? I rozprowadzamy tutaj wszystko ładnie. Po bokach też. I tak po całym cieście, po całych bokach rozprowadzamy i widzimy się zaraz przy dekoracji. Ja starkowałam nasz kokos do końca, więc co? Zostało nam tylko dekorować ciasto. Zacznę na razie tak od boku, bo ogólnie nie mam jakiegoś pomysłu na to ciasto, jak go dekorować. Niektórzy robią jeszcze z jakimiś batonikami, z czekoladą jeszcze na górze. Może to by było nawet i bardzo ładnie by wyglądało, ale wydaje mi się, że to jest taka masa tej czekolady, że może by było to aż za słodko. Więc ja tak się zdecydowałam na taką po prostu zwykłą wersję. No i co? Ja powiem, że ja zostanę przy tych bokach. Wygląda to jak taki a la torcik, bym powiedziała, <laughs> a nie sernik. No i co? Jak mamy już teraz ozdobione to ciasto, to co jest bardzo ważne, teraz oczywiście nie jemy tego od razu. Wstawiamy to na 15-20 minut Do lodówki, żeby nam to się wszystko zastygło. No i co? I widzimy się już na pewno po jakichś 20 minutach na naszej pierwszej takiej degustacji tortowej, czy się sernikowej, bo to wygląda troszeczkę jak tort. Więc co? Widzimy się zaraz.
Teraz najprzyjemniejsza część każdego procesu gotowania, pieczenia, przygotowywania jedzenia, czyli degustacja. No i co, myślę, że tutaj nie ma co więcej gadać. Widzieliście przed chwilą na przebitkach, jak to ciasto wygląda, jak one wyszło w finalnej jego wersji. No i co, trzeba chyba skosztować, nie? To skosztujmy.
To
Ja tutaj biorę kawałeczek i jemy.
dawaj pierwszy.
A więc tak, serniczek bardzo delikatny. Mówię tutaj teraz o tym głównym serowym kremie. Bardzo, bardzo delikatny, jeżeli chodzi o konsystencję. Mocno czekoladowy. Jest naprawdę bardzo intensywny ten smak czekolady. Wiadomo, tutaj użyłaś głównie czekolady gorzkiej do tego i czuć to tutaj. Ale co przełamuje ten taki trochę gorzki smak tej czekolady, to ten krem kokosowy z kokosa i białej czekolady, który był nie na samym dole, ale na tym spodzie, czyli tak pomiędzy, tak jakby spodem, a tym sernikiem, sernikowym kremem. I on jest słodszy i przełamuje właśnie smak tej gorzkiej czekolady. Do tego kokos i ten z góry, i ten z dołu super wyczuwalny, bardzo dobry spód. Jak dla mnie naprawdę super sernik dla miłośników czekolady, to na pewno, bo jest, tak jak mówię, bardzo mocno czekoladowy. No i co, i nie słodki przede wszystkim, także bardzo spoko.
A teraz moje zdanie na temat tego sernika. Bardzo pyszny i tak jak Dawid powiedział, jest <laughs> bardzo czekoladowy, ale nie jest aż tak mocno gorzki, czyli ten słodki spód naprawdę przełamuje. Co ja bym na przykład poprawiła, a czy czego oczekiwałam od tego sernika, bo go pierwszy raz oczywiście robiłam. Myślałam, że te wiórki kokosowe, ten kokos i ta biała czekolada, ten spód, znaczy się ta pierwsza taka mniejsza masa będzie bardziej wyczuwalna w tym serniku. Jednak nie jest aż tak mocno wyczuwalna, więc mała rada ode mnie, jeśli będziecie to robić, to może zwiększcie składniki i zróbcie to tak troszeczkę podwójnie,
Żeby ta masa była nie taka cienka, tylko może właśnie bardziej grubsza i może dzięki temu będzie wyczuwalny właśnie mocniej ten kokosowy składnik, bo tak, no ta czekolada wiadomo tutaj no jest składnikiem głównym i bardziej przewodzi tutaj w tym cieście. No wiadomo, dodaliśmy prawie tutaj dwie czekolady gorzkie, ale tak, bardzo spoko, naprawdę mega super sernik, więc moim zdaniem bardzo mega spoko sprawa, jeśli ktoś kocha czekoladę, to naprawdę będzie zadowolony z tego sernika. W ogóle co jeszcze co do tego sernika czekoladowego, co właśnie zmieszaliśmy, mi to przypomina takie serki zambrowskie, kiedyś homonizowane, jak to?
Homogenizowane.
Sorry, no, <laughs> dokładnie. Ciężko wypowiedzieć, pamiętam zawsze kiedyś za dzieciaka jadłam te serki i właśnie tak przypomina mi ten smak, ten sernik, ten smak właśnie tego serka. Więc co? Polecam dla miłośników czekolady, zróbcie sobie ten sernik, a wiadomo, jeśli chcecie mieć bardziej kokosowy, to myślcie o tym, żeby dodać jeszcze więcej tego kokosu.
Tak, ogólnie bardzo dobry sernik, polecam, żeby spróbować zrobić ten sernik według tego przepisu. I co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli się podobało, to zachęcam do zostawienia łapy w górę bądź też subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków na kanale Smaczny Vlog. A my już z tego miejsca zapraszamy na kolejne odcinki na kanale. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, cześć!
Cześć!